Witamy Państwa.
Witam serdecznie.
Proszę Państwa, nie bez powodu postawiono nas obok siebie, bo obaj jesteśmy, ja trochę już byłem przedsiębiorcami, prawdę mówiąc, ja nie lubię słowa biznesmen, więc byliśmy przedsiębiorcami, pan nadal jest, ale przyszliśmy do tego, do tej przedsiębiorczości, do tego, bo to jest pewien sposób na życie, z zupełnie różnych kierunków i żaden z nich nie był związany z przedsiębiorczością. Ja jestem tutaj dzisiaj, bo kończyłem Wydział Matematyki i Fizyki. Przez trzydzieści lat zajmowałem się nauką, a potem zająłem się moją rodzinną firmą w dziewięćdziesiątym roku. No to dlaczego się zająłem tą firmą rodzinną? No to jest jasne. Jestem czwartym pokoleniem. A jak było z panem?
No też ja pracuję dla rodzinnej firmy obecnie, państwa Inglot, ale to też zacząłem jako dyplomata, kończąc zaraz Uniwersytet Warszawski, Ośrodek Studiów Amerykańskich, praktycznie natychmiast. To w zasadzie moja kariera łączy się z Uniwersytetem Warszawskim. Po dziesięciu latach jeżdżenia pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, Izraelem, Polska gdzieś tam była na kilka tygodni z powrotem do Stanów Zjednoczonych, dostałem informację, że po dziesięciu latach ojczyzna wzywa, więc trzeba czas wracać. No i to był taki moment, kiedy podjąłem decyzję, że nawet nie tyle czas wracać, ile czas się ustabilizować, czyli wszystkim dyplomacja kojarzy się z takim wyzwaniem, podróżowaniem po świecie i tak dalej. Tak, to jest fajne, ale ja wolę podróżować turystycznie. Więc postanowiłem w pewnym momencie ustabilizować swoje życie. Mając trójkę dzieci, wspaniałą żonę, zdecydowaliśmy, że musimy gdzieś, gdzieś po prostu osiąść. No, akurat tak się złożyło, że wtedy przyjaźniłem się z panem Wojtkiem Inglotem, który jakby skorzystał z okazji, że mam, mam kończyć pracę w Nowym Jorku i wrócić do Warszawy, a i powiedział, a może byś został w Nowym Jorku i poprowadził mi operację, którą właśnie rozwijam, bo to akurat firma była na początku drogi w Stanach Zjednoczonych. To był rok dwa tysiące jedenasty, od niewiele ponad roku rozwijała się w Stanach. No i to było ciekawe wyzwanie, choć miałem wiele wątpliwości, czy jako urzędnik państwowy to ja podołam, bo odpowiedź pana Wojtka była prosta. Nie musi się znać na kosmetykach. Trzeba po prostu to sprzedawać, tak jak samochody na przykład.
Tak to było, proszę Państwa. No właśnie, e, pracuje pan w firmie polskiej, to bardzo polskiej, bo rodzinnej, takiej zakorzenionej w regionie, e, i pracuje pan na rynku amerykańskim. E, jaka z tym się wiąże refleksja? Jak te dwie, bo to są jednak dwie kultury zarządzania czy bycia, e, jak pan to łączy?
W Ameryce jest duży szacunek wobec ludzi sukcesu, prowadzących biznes, zwłaszcza biznes, który odnosi sukces. Nie ma takiej otoki podejrzeń, że te, skąd wziąłeś ten pierwsze sto tysięcy czy pierwszy milion. Absolutnie nie. Na pewno, jeżeli jak, jak firmy polskie wchodzą do Stanów Zjednoczonych, jest, to jest potworne wyzwanie. To jest bardzo kosztowny rynek, ogromna konkurencja. Każdy, każdy jest praktycznie przedsiębiorcą albo przynajmniej marzy być człowiekiem sukcesu. Czyli w moim, akurat w mojej branży, no to każdy wizażysta, który prowadzi blog i ma już tam kilkaset tysięcy ulubieńców swoich, to chce otworzyć swoją markę, chce od razu branding zrobić i produkować, nie wiem, szminki, cienie do oczu czy cokolwiek. Także to jest i w ciągu roku powstaje na rynku mnóstwo firm, ale też i wiele znika, albo jest wykupiona, albo po prostu nie podoła, więc to jest bardzo trudny rynek. Więc wchodząc na rynek amerykański, przede wszystkim trzeba już być, mieć do, ustabilizowaną markę i trochę, trochę pieniążków, aby to zrobić, więc nawet to jest jakby pierwsza rzecz. I później jest to kultura robienia biznesu, jest kompletnie inna. I ja muszę powiedzieć, że często to odczuwam pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi, Zjednoczonymi tego, że nie wszyscy rozumieją, jak tam się robi. No takim najprostszym przykładem to jest to, że każdy stan jest odrębnym państwem, więc jak zaczynamy ekspansję w Stanach Zjednoczonych, to jakbyśmy zaczynali ekspansję do każdego kolejnego kraju. I, i tutaj przez pryzmat Europy, no jak, no ale przecież w Stanach, tak, to, to mówi prawo. Tak, to prawo mówi, ale w stanie Nowy Jork, albo nawet tylko w mieście Nowy Jork. Ale już za rzeką Hudson w New Jersey jest inaczej. Także to jest taki typowy przykład, czego Polacy nie do końca są w stanie zrozumieć.
No właśnie, ja myślę, że pan wspomniał również kulturę prowadzenia firmy. Ja chcę do tego zaraz wrócić, ale jeszcze chciałbym wcześniej pana zapytać o postrzeganie polskiego produktu. Nie tylko waszego produktu, ale w ogóle takiego pojęcia, polski produkt. Jak w tej chwili w Stanach Zjednoczonych wygląda? Czy pan miał w związku z tym jakieś szczególnie trudne wyzwanie wprowadzanie produktu na rynek, czy to nie był problem?
Nie, Amerykanie nie patrzą w ten, w ten sposób zupełnie. Liczy się produkt. Czyli jeżeli to są ludzie, którzy się znają na danym produkcie, w przypadku kosmetyków po prostu dotykają, to jest dobre. To po prostu jest dobre. To ma pigment, to mi odpowiada, ja chcę to kupować. To nie ma znaczenia, czy to jest polskie, czy nie.
A europejskość ma jakieś znaczenie? Bo na rynku spożywczym ma.
Nie do końca. Ja, ja tego nie odczuwam.
Nie? Tak?
Mało, mało osób patrzy, często jeżdżę, jestem na różnych targach, mało ludzi w ogóle pyta, skąd jest ta firma. Chociaż jest napisane Made in Poland. Ale nikogo to nie interesuje.
Mhm.
Interesuje produkt. Produkt, cena, jak dobry interes z tobą mogę zrobić, mówiąc krótko.
No właśnie, ja bym chciał teraz trochę porozmawiać o tej kulturze prowadzenia firmy. Ja myślę, że my w Polsce mamy często Opatrzne wrażenie, jak wygląda kapitalizm i tutaj takim bardzo dobrym bonmotem, autorem takiego bonmotu jest Staszek Tym, który powiedział, że kapitalizm wymyślili Sowieci, żeby socjalizm był lepszy. <laughs> Otóż my często patrzymy na kapitalizm właśnie w ten sposób, że to musi być strasznie krwawy, strasznie bezwzględny, strasznie nieludzki system, dopiero wtedy się zarabia pieniądze. W Stanach to już się chyba zmienia. W Polsce zresztą też się zmienia, ale mówię o takim pewnym no, paradygmacie.
Nie, wydaje mi się, no ja mówię, jest ogromna konkurencja i to jest taka konkurencja, w której no, nie ma miłosierdzia z drugiej strony. Trzeba jasno powiedzieć, jeżeli ktoś nie podoła, to znika z rynku natychmiast. Ja mówię, ja sam, jak, jak, jak już wspomniałem, jeżdżąc, nawet my jesteśmy w, w znanej sieci sklepów Macy's. Od pięciu lat tam jeżdżę i widzę, że już niektórych marek nie ma na, w tym miejscu, w którym inne właśnie robią ekspansję, czyli widać, jak bardzo dynamiczny jest to rynek.
Ja miałem trochę co innego na myśli. Myślałem o takich wewnętrznych stosunkach w firmie. Szef, podwładny, jak amerykańskie firmy traktują swoich pracowników.
Wszystko jest, jak, jak w Amery- w Ameryce się mówi, wszystko musi być zgodnie z procedurami, czyli każda firma ma bardzo dobrze zbudowaną strukturę komunikacji przede wszystkim. To jest coś, co ja chyba odczuwam, że w, w polskich firmach, i to, nie, to zaczynałem od rządowych, kończąc na prywatnych, że kwestia komunikacji chyba nie do końca jest właściwie dopracowana. Nie wiadomo, kto za co jest odpowiedzialny i często to się tak ad hoc organizuje. To w Ameryce nie ma o tym mowy. W dobrze zorganizowanej firmie wiadomo, kto co robi i raczej nie wchodzi na teren kogoś, kto ma inne obowiązki. To, to się nie zdarza, bo po prostu ja nawet z pracownikami amerykańskimi mam taką sytuację, że mówię, słuchaj, może pomógłbyś mi to zrobić. Ja nie jestem od tego, ja się na tym nie znam. I to jest naturalne, dla nas to jest troszeczkę w moim takim odczuciu na początku było takie oburzające, no jak, od, odmawia? Nie, tak jest po prostu. Ja odpowiadam za to. Mogę ci pomóc, ale ja się na tym nie znam.
A no właśnie, ja się na tym nie znam. To jest zupełnie inna odpowiedź od odpowiedzi, to nie leży, tego nie ma na liście moich obowiązków. To jest podstawowa wada zakresu zadań, które w Polsce jeszcze niestety w bardzo wielu firmach uważa się za taką rzecz, która po prostu musi być. No, pracownik musi wiedzieć, co ma zrobić, czego od niego oczekujemy, więc ma listę zadań. Lista zadań ma bardzo poważną wadę. Wada się nazywa tego nie ma na mojej liście zadań. W związku z czym na końcu listy zadań pisze się zawsze i wszystkie polecenia wydawane przez przełożonych, co oznacza, że lista zadań mogła się, mogłaby się składać z tego jedynego założenia. Ja wczoraj na moim konwersatorium miałem występ dwóch takich firm polskich, które mówiło się również o firmach amerykańskich, o takiej idei firmy turkusowej według Fryderyka Laloux. To jest firma oparta w gruncie rzeczy przede wszystkim na takim poczuciu misji, ważności.
poczuciu, że to, co robimy, jest rzeczywiście potrzebne światu i ludziom. I to są firmy pozornie niezorganizowane w ogóle, na przykład bez żadnej hierarchii. Jest taka firma amerykańska, nazywa się Morning Star, to jest największy na świecie producent pomidorów. To jest tylko jedno stanowisko, pracownik. I zasada, zakres obowiązków jest taki, robisz to, co potrafisz wtedy, kiedy jest to potrzebne. Jakby pan to skomentował?
Ja mówię, no ja się z tym nie zetknąłem. Ja, ja mówię, sama świadomość pracownika amerykańskiego jest do tego stopnia posunięta, że nie powinien robić rzeczy, które generalnie do niego nie należą. Czyli jeżeli ktoś, tak jak u nas jest wizażystą, to jest wizażystą. Ja nie do końca mam możliwość przeniesienia go na jakiekolwiek inne stanowisko.
Mhm.
I to ma też swoje konsekwencje prawne, bo jeżeli my mamy spór w sądzie, to sędzia mnie pierwsze co prosi, to pyta, a pokaż mi opis tego stanowiska. A, czyli on miał rację, że ci odmówił. To jest naturalne, czy to się też przekłada na, na tą przestrzeń prawną tego systemu. To jest naturalne, że on miał prawo ci odmówić, sędzia mi daje do zrozumienia i koniec.
No, a to się, to się wiąże z tą zasadą, robisz to, co potrafisz.
Tak, i odpowie-
A nie potrafisz, to mówię, nie potrafię, tego się nie podejmę.
i odpowiedzialności, bo jeżeli coś źle zrobi, coś mu się stanie, mamy duży problem.
I odpowiedzialności, tak, no właśnie, tak. A jak pan postrzega i czy jest w ogóle jakaś różnica w zachowaniach klientów pomiędzy polskim rynkiem, no na polskim pan nie działa, ale pan go obserwuje jakoś, i amerykańskim?
Polski rynek to znam tak bardziej, jak, jak przebywam w Polsce albo sam jak jestem klientem, to wydaje mi się, że na rynku amerykańskim klienci nie tyle są bardziej roszczeniowi, ile są bardziej zainteresowani tym, co się, o, co się oferuje. Każdy klient zadaje bardzo dużo pytań. Wymaga, żeby wiele rzeczy wokół niego zrobić. Czyli przychodzi do sklepu i prosi, a ja chcę to spróbować to. Czyli jak ktoś wykorzystuje do maksimum sytuację, że jest klientem, jeżeli chce kupić, nie wiem, jakiś kosmetyk, to prosi, żeby mu zaaplikować, opowiedzieć więcej, chce się dowiedzieć, więc ja w Polsce nie zauważam tej rozmowy klientów ze sprzedawcą w takim stopniu, że ktoś się chce czegoś nauczyć. Stąd na przykład duży nacisk musimy kłaść, żeby mieć wykwalifikowanych sprzedawców. Bo jeżeli mam kogoś, kto się nie zna, to zaraz, zaraz od razu przychodzi skarga, że ja byłem u ciebie w sklepie, ale obsługiwał mnie ktoś taki, taki, tak wyglądał, on się kompletnie na tym nie zna.
Mhm. Klient zna się lepiej. No tak, to oczywiście to się może zdarzyć. Proszę Państwa, rozmawiamy o firmie, ale może Pan powie dwa słowa, jaki, jaka to jest skala firmy, jaka jest skala na rynku amerykańskim, jaka jest skala na świecie.
No na świecie to jesteśmy, ja mogę się Pomylić o dwa, trzy kraje. W około siedemdziesięciu krajach na dzień dzisiejszy. To są i własne sklepy, i operacja franczyzowa. W Stanach Zjednoczonych mamy własnych sklepów sześć, w około trzydziestu Macy's jesteśmy i mnóstwo takich dużych, znanych firm, które oferują kosmetyki dla profesjonalistów też jesteśmy. Głównie Kalifornia jest naszym takim ogromnym rynkiem. Kalifornia to można powiedzieć niemalże jedna trzecia naszej sprzedaży. Pomimo że siedzibę mamy, tak, pomimo że firmę mamy w Nowym Jorku, to jednak Kalifornia jest ogromnym rynkiem.
Sprzedaży amerykańskiej.
To się wiąże też i z, z przemysłem filmowym w dużym stopniu. To jest ten teren na północ od, od Los Angeles, który jest bardzo dla nas, że tak powiem, dochodowy.
No, <clears throat> teraz pytanie, którego nie mogę nie zadać oczywiście, które sobie zostawiłem troszkę na koniec, bo nam zostały dwie minuty i dziewięć sekund. E, <clears throat> pan pracuje w firmie rodzinnej, ja pochodzę z firmy rodzinnej. Jak pan widzi rodzinność firmy? Jak Amerykanie postrzegają rodzinność firmy? Na przykład w Niemczech to, że firma jest rodzinna, to jest przez klientów bardzo cenione. Jak to jest w Stanach?
Nikt generalnie o to mnie nigdy nie pyta. Pomimo że jest nazwa, to się pada pytanie, a co to ta nazwa znaczy? No ja mówię, że to jest nazwisko założyciela firmy. A, to czy to jest dalej w rękach rodziny, czy to jest już corporate business? No to to jest tylko takie pytanie. I więc ja odczuwam jakby więcej sympatii. Nie, tak jest, a jeszcze jak opowiadam, że jest to rzeczywiście nie robione w Chinach czy gdzieś w Azji, tylko rzeczywiście tych dziewięćdziesiąt procent produktów jest robionych tutaj w Polsce, to ja odczuwam jakby troszeczkę więcej sympatii dla tego produktu, dla czegoś, że rodzina stworzyła, sama produkuje i sprzedaje.
No właśnie, firmy rodzinne mają i tą wartość, szczególnie no, w naszych warunkach polskich, że to są firmy, które się, owszem, jeżeli można, to rosną na cały świat, ale się nie wyprowadzają z Polski. To są firmy takie zakorzenione w swoim regionie. Pańska firma jest gdzie?
W Przemyślu.
Centrala w Przemyślu właśnie, prawda?
W Przemyślu, tak.
I to jest taka perła w koronie w tamtym, w tamtym regionie, to jest, to jest niezwykle ważne. No, <clears throat> jesteśmy szalenie zdyscyplinowani, bo obaj jesteśmy przedsiębiorcami, ponieważ w tej chwili są czterdzieści dwie sekundy, tylko zostały, to może my panią redaktor zaprosimy już, będzie więcej czasu na pytania do nas. W każdym razie <laughs> nie, nie przeciągniemy ponad oczekiwaną miarę.
To pan to tylko Inglot? W Stanach?
I Inglot.
Tylko?
Ja tylko.
Nie poszerza pan oferty, nie, nie ma takiej, takiego zwyczaju, żeby jak pan jest, zajmuje się tylko jakby sprzedażą produktów Inglot, które są zresztą super, to żeby też poszerzać coś? Nie.
Nie, nie ma takiej możliwości. Taka jest koncepcja firmy. To jest tylko i wyłącznie Praktycznie posiadamy całą gamę wypełniającą potrzeby kosmetyczne kobiet.
Aha. Ale pan ma super karierę też dyplomatyczną i różną. Super. Naprawdę, warto porozmawiać w przerwie z panem, bo jakby suma doświadczeń jest o wiele większa niż tylko ta, o której była okazja tutaj pomówić. Bardzo dziękuję. Dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.